Cześć, nazywam się Iwona Jankowska. Zajmuję się świadomym budowaniem wizerunku. Jeżeli teraz mnie oglądasz, to znaczy, że Twój wizerunek nie jest Ci obojętny. Weź kartkę, długopis i zaczynamy. Gotowa do zajęć? Bardzo dobrze, dlatego że dziś zajmiemy się tematem, jak ukryć duży brzuch. Są na to dwa sposoby. Pierwszy to jest taki, że albo dieta ścisła i ćwiczenia, treningi. Druga metoda jest trochę prostsza, po prostu pokochaj tego gada i zacznij się nim opiekować. Ja w 10 krokach powiem Ci, jak to uczynić najlepiej. Panie, które mają większy brzuszek, z reguły stosują przeróżne metody zasłaniania. Czy to falbankami, czy luźnymi ubraniami. Z reguły to są jakieś bardzo duże namioty często, bo im większy namiot i sztywniejszy, tym więcej się pod nim schowa. No i tu jest błąd. Nie róbcie tego. Zamieńmy system. Wy zamieńcie system. I już Wam mówię jak. Pierwsza metoda jest taka, że zastosuj luźne materiały, zwiewne materiały, lejące materiały, które wydłużą, wysmuklą i jakby dopasują się do sylwetki. One nie będą obciskiwać tej sylwetki, ale będą po prostu luźno powiewać i się ciągnąć, tak? To jest ten moment, kiedy ten materiał po prostu ma żyć swoim życiem troszeczkę, a nie budować jakieś okopy. Wszystkie materiały sztywne bądź grube dodają objętości i to zapamiętaj, to jest ważne.
Przed Tobą dwa zdjęcia. Pierwsze przedstawia spódnicę, która jest uszyta z lekkiego materiału. Jest to spódnica z żorżety i pokazuje tutaj właśnie to, o czym mówiłam, że ten materiał idzie w dół, on się ciągnie w dół, a nie wszerz, on się nie puszy i nie sterczy. Drugie zdjęcie przedstawia sukienkę. Modelka ewidentnie się porusza na tym zdjęciu i zobacz, jak ten materiał po prostu za nią płynie. On ma płynąć, a nie sterczeć i stać w miejscu, nie odbijać się po prostu od naszych krągłości, bo to nie o to tutaj chodzi.
Druga metoda to jest taka, żebyś unikała marszczeń. Wszystkie gumki, wszystkie zaszewki precz. Czegoś takiego nie ma. Jeżeli w Twojej głowie zbudował się wizerunek taki, że jak założę plisowaną spódnicę, to ten brzuszek ukryję pod plisami, to w drugą stronę patrząc, finał jest taki, że ktoś widzi powiększony Twój brzuch mniej więcej o 2-3 razy. Naprawdę, to jest w ogóle sprawdzone przeze mnie na wielu sylwetkach. Nawet ja nie jestem w stanie założyć plisy, ponieważ mam pozostałości brzucha po ciążach. I tyle. I zawsze te plisy będą się na nim odbijać. Więc wszystkie marszczenia, wszystkie pliski, wszystkie gumki z marszczeniami wyrzucaj. W ogóle na to nawet nie patrz.
Na zdjęciu dwa przykłady rzeczy, o których mówiłam, że są zakazane, czyli plisy i zaszewki. Tylko zwróć uwagę na to, co tu się zadziało. I plisy, i zaszewki są poniżej talii, poniżej linii brzucha, czyli one nie mają szans sterczeć, ponieważ są przyszyte i uspokojone. Rozszerzają się dopiero w momencie, kiedy już jakby cały problem jest poza nami. Fantastyczne rozwiązanie dla pań o typie sylwetki gruszka, które mają szersze biodra. Właśnie uspokajamy, pokazujemy najwęższą część bioder i rozszerzamy dopiero w momencie, kiedy linia wąskich bioder się nam zaczyna rozszerzać.
Unikaj dużych wzorów w okolicy brzucha. Co te wzory powodują? W ogóle duży wzór powiększa w teorii, mały wzór pomniejsza. Jeżeli na większą przestrzeń nałożysz coś dużego, to automatycznie skierujesz wzrok odbiorcy na tą dużą część. Czyli ty musisz zamienić znowu system. Oszukaj go. Daj coś małego, małe, drobne wzorki tam, gdzie jest Ciebie najwięcej. Po prostu.
Masz dwa przykłady przed sobą. Spódnica, która jest w paski. Cenna informacja. Paski muszą być drobne. Wszystkie geometryczne figury, które położysz sobie w dolnej partii, muszą być drobne i najlepiej, żeby były ułożone wzdłuż bądź asymetrycznie. Nigdy dookoła sylwetki. Jeżeli mówimy o drobnych wzorach, również tutaj możemy postawić na łączkę, na drobne kwiatuszki. Tak samo postaraj się, żeby te wzory były dość mocno rozstrzelone, drobniutkie i położone asymetrycznie, żeby tu nam się nie robiła jedna zwarta bryła i jedna linia, ciąg kwiatków na przykład dookoła.
Unikaj suwaków na brzuchu. O co chodzi? Jeżeli mamy spodnie, to też przetestowałam wiele razy. Jeżeli mamy spodnie w pasek i oczywiście suwak z przodu, nagle, jeżeli mamy problem większy, brzuszek nam się zaczyna dzielić na kilka warstw. Pierwsza do paska i potem od suwaka na boki. Uniknąć możesz tego efektu poprzez zakładanie rzeczy, spodni, spódnic, które mają suwak z boku i absolutnie nie posiadają pasków. Czyli szukaj rzeczy bez paska wszywanego i z suwakiem z boku bądź z tyłu. To będzie najlepsza opcja dla Ciebie. Działa to wtedy tak, jakbyśmy miały na sobie gorset. I to Cię tak mocno ściąga i troszeczkę pionizuje, trzyma przede wszystkim tą partię sylwetki, tą partię ciała, która jest dla Ciebie problematyczna.
Przykładowe zdjęcia. Pierwsze przedstawia właśnie sytuację, o której przed chwilą mówiłam, czyli suwak po środku i co się dzieje z okolicą brzuszka. W tym momencie z reguły zawsze panie robicie jedną, jedyną rzecz, ciągniecie wszystko w dół. Wszystko musi być dłuższe, nałożone na brzuch. Jeżeli to jest elastyczne, jeszcze bardziej podkreślacie tę okolicę. Unikamy czegoś takiego. Wybierz formę właśnie trzecią przy spodniach. To są spodnie jeansowe, one mają jakby doszyty pas, ale uwierz mi, jest mnóstwo sklepów, które proponują spodnie, które właśnie mają suwak z przodu bądź z tyłu i są z materiału dosyć elastycznego, na tyle, że Ci zepną po prostu całą sylwetkę i ciało w okolicy brzucha. Kolejnym rozwiązaniem również są właśnie spódnice, które są troszkę z wyższym stanem i właśnie zapinane z boku bez wszywanego paska, bądź ten pasek jest po prostu wszyty na równo, bez żadnego marszczenia.
Postaw na taliowane sukienki w literę A. I o co tutaj chodzi? Panie, które, to też zauważyłam, panie, które mają większy brzuszek bądź jakiś problem właśnie z boczkami czy z ciałkiem, zakładają na siebie tuniki, które są spod pachy już bardzo szerokie, takie balonowe albo bardzo obszerne. Do tego, jeżeli dojdzie nam biust u takiej pani, ta tunika robi się po prostu jak wielki namiot. Jak oszukać system? Bardzo prosto. Załóż tunikę taką, która będzie taliowana od pachy w dół. Mniej więcej zaczynać się będzie nasze rozszerzenie od końca stanika i trapezik, literka A. Jaki będzie finał? Taki, że nam pięknie wciągnie się najwęższa część naszej sylwetki, a to, co jest większe, po prostu się schowa pod materiałem, ale on nie będzie do przodu. On będzie po prostu wytaliowany i będzie ładnie nam się układał na sylwetce. Też nie może być sztywny.
Zdjęcia przykładowe, trzy. Pierwsze przedstawia sukienkę, tunikę, o której mówiłam na samym początku, czyli krój typowo, no jest akurat lekki trapez, ale właśnie wyszczuplający ku górze, rozszerzający się ku dołowi. Drugie zdjęcie przedstawia tunikę w luźniejszym, casualowym stylu, z dzianiny, ale spójrzcie, zwróćcie uwagę, ta dzianina się ciągnie w dół, ona nie sterczy, ona po prostu się nie puszy, a są takie bawełny, które po prostu sterczą, więc zwróć na to uwagę. Na samym początku nagrania o tym mówiłam. Trzecie zdjęcie przedstawia tunikę, która może nie jest najcudniejszym okazem, ale ma bardzo fajne zastosowania i rozwiązania. Oczywiście dekolt, jestem fanką, więc robi już swoje. To, że jest taliowana i rozszerzana ku dołowi, materiał jest lejący, bo to widać już na zdjęciu i przede wszystkim te wszystkie pasy, które są zastosowane na niej białe, robią robotę.
One pokazują nam, jak nasza sylwetka wygląda. Zwróćcie na to uwagę, jak się kształtują przecięcia w materiałach, jak się kształtują właśnie takie kliny z materiału o innym kolorze. To robi dużo dobrego albo złego.
Postaw też na wysoki stan w ubraniu. Jeżeli kupujesz sobie spodnie bądź spódnicę, nie podbijaj tego brzuszka biodrówkami, tylko pociągnij ubranie wyżej. Wysoki stan powoduje to, że nam się optycznie wydłuża noga, czyli to jest też informacja dla pań, które mają z długością nogi problem. Im masz wyżej pas, tym masz dłuższą nogę. Zaznaczasz sobie najwęższą część sylwetki, czyli talię. I uwaga, naprawdę dziewczyny, macie talię i to widać, często ją ukrywacie zupełnie niepotrzebnie. Właśnie wysoki stan powoduje, że ta talia się nam pokazuje i cudowne biodra nam wychodzą. Więc tego się nie boicie, po prostu zastosujcie to sobie raz, a zobaczycie, co z tego wyjdzie.
Na tym przykładzie jest spódnica, która ma wyższy stan, ale ma również pasy asymetrycznie ułożone i to jest idealny przykład na to, żebyście zobaczyły, jak taką spódnicą możecie sobie wysmuklić i wydłużyć sylwetkę. Wcześniej już były pokazane spodnie z wyższym stanem. To jest właśnie ten efekt, o który mi chodzi. Spięcie sylwetki tam, gdzie ona tego potrzebuje.
Spodnie i spódnice, które będziecie sobie kupować, nie mogą być z materiałów, które są rozciągliwe, które są bez większej elastyny, takie rzadkie w odbiorze. Czemu? Jeżeli my je założymy na jakiejkolwiek krągłości, wszystko nam się pod tym materiałem pokaże. Każda niedoskonałość skórna, wręcz nawet nieraz, jeżeli panie mają czy jakieś pieprzyki, czy jakieś znamiona, też one są widoczne. Szukajcie takich materiałów, które są dosyć zwarte i uciągliwe, takie troszeczkę, taki efekt gumy. Kolejna fantastyczna rzecz, którą Ci powiem dzisiaj, to jest taka, że jeżeli zastosujesz sobie już właśnie ten materiał, który Cię zepnie, dopasujesz sobie krój spodni czy spódnicy, zastosujesz wysoki stan, to możesz spokojnie na górę założyć coś, co jest właśnie luźniejsze. To może być t-shirt, który nie jest elastyczny. Panie, które mają problem z brzuszkiem, nie powinny zakładać na górę czegoś, co jest obcisłe i dopasowane. No chyba że to będzie baza w ubraniu. Jeżeli tak nie jest, to zobaczcie, co się dzieje. Macie opiętą górę,
Opięty brzuszek i nam wychodzi to, czego chcemy uniknąć. Więc zastosuj sytuację taką. Dopnij sobie, jakby dopasuj ten dół i zagraj górą. Co możesz jeszcze zrobić? Kolorystycznie podziałać. Jeżeli dół ubierzesz w ciemne kolory, na pewno ciemniejsze niż górę, to zawsze będziesz miała optycznie pomniejszoną pupę, brzuch, uda, cokolwiek tam chcesz sobie ukryć. Jeżeli chcesz ukryć biust, również zastosuj ten manewr na biust. Pamiętaj, jasne kolory powiększają, ciemne kolory pomniejszają. Ułożenie kolorystyczne ciemniej, jaśniej również może być w zestawieniu typu ciemny niebieski, jasny niebieski na górę, granatowy, jasnozielony na górę. To są takie zestawienia. Nie sugeruj się tym, że musisz mieć tylko czarne spodnie, tylko granatowe spodnie i zawsze białą bluzkę, bo to już było. To już nie jest ciekawe.
To, że możesz się bawić kolorystyką, to jedno. Możesz się też bawić łączeniami wzorów. I tu masz dwa przykłady na to, żebyś zobaczyła, jak możesz sobie sama sylwetkę regulować właśnie poprzez to, jak są ułożone wzory i jakie jest połączenie kolorystyczne, gdzie to połączenie przebiega, w których momentach nas wyszczupla, w których momentach nas powiększa. Bardzo fajna zabawa, bardzo gorąco polecam. Ja jestem fanką osobiście ubierania pań o okrągłych kształtach właśnie w tego typu ubrania. To nie są rzeczy przeznaczone tylko i wyłącznie dla szczupłych lasek.
Wyczerpałyśmy dzisiaj temat dotyczący jak ukryć duży brzuszek. Jak Ci się podobało, zanotowałeś cokolwiek, daj łapkę w górę, subskrypcję naciśnij, czyli ten mały taki dzwoneczek, który jest w rogu. No i zapraszam do siebie na stronę foubazzar.pl. Tam też znajdziesz wiele ciekawych porad na temat, jak dobrze wyglądać i jak świadomie budować swój wizerunek. Pozdrawiam!